Mogę się przemyśleć. No i też musi pogrubić.
Pogrubasić idź niż pocieniasić. Czy odwrotnie. Dziurę łatwiej pogrubasić niż pocieniasić. A kołka łatwiej skręcać to macie.
No dobra, ale jak to powiedziałeś?
Proszę uprzejmie.
Hej, co my w ogóle robimy? Weźcie opowiedzcie tak krótko.
Ciupagi?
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 No.
Ciupagi?
Ciupagi?
Pokazujemy góralom, jak się robi prawdziwe ciupagi.
To jest...
No i dobrze jest. No bo ma się wkręcić w tamto na dole.
Tak.
Jedziesz.
Dobra.
Daj, ja ci podtrzymam.
Dawaj.
Ty mi trzymaj, a ja będę wkręcać. A dobrą stronę?
Chyba tak. Eee! Przyceluj w tą śrubkę.
Hmm?
No jedziesz. Eee, bo zaokrąglisz. Mocno dociśnij. Dobra, dobra, ej, przegiąłeś coś właśnie.
To jak się dzieje?
No teraz to jest... No dobra, typie, ale... O stary, ale to będzie krótko.
Albo na... nie na zapałkę, tylko na wykałaczkę. Ale może...
Można i tak. Dawaj, Maksymilian.
Hej! Dobra ciupaga.
Ty, ty.
Robimy drugą. Dla kogo druga będzie?
Robimy.
Dla mnie.
Dla Maksia. Uhu. Trochę herbatki, trochę wkrętarki.
Trochę wkrętarki.
Długa śruba.
Nie ma to jak
Jest. Brawo. Jak wam się podobało, zalajkujcie i zasubskrybujcie nas, nasz kanał. Bartek.
I Karol.
Ucha.